Halo, halo, witam serdecznie. Niech was nie zmyli to słońce. Termometr pokazuje, że jest tylko dziesięć stopni, ale pogoda rzeczywiście dzisiaj lepsza niż przez ostatnie parę dni. Chociaż z drugiej strony słyszałem informację, że ostatnio w Zakopanem spadł śnieg, a w rejonie Morskiego Oka przez kilka dni napadało łącznie ponad metr śniegu, a mamy już drugą połowę kwietnia. W związku z tym zima jeszcze punktowo atakuje i nie chce odpuścić. Jedziemy sobie spokojnie ulicą Płochocińską. Skręcimy sobie w prawo ulicę Marywilską. Jedziemy przejazdem technicznym w kierunku krańca Choszczówka.
W celu podmiany wozu. Takie rzeczy się zdarzają. Ja dzisiaj mam dzień rezerwy. W związku z tym jadę wymienić autobus i później zjeżdżam do zajezdni. Tak więc słoneczko świeci pięknie. Tym się nie stresujemy. Podobno jeszcze ma w weekend przyjść ochłodzenie. W związku z tym wydaje się, że na prawdziwą wiosnę musimy jeszcze chwilę poczekać. Tu na tym wiadukcie kiedyś było ograniczenie prędkości do trzydziestu na godzinę, zdjęli już na szczęście. Więc został jedynie zakaz wyprzedzania. Mimo że zieleń już wokół nas wszędzie, to jeszcze wieczorem, w nocy jest chłodno. Tutaj wczoraj wieczorem był dzwonek. Dokładnie w tym miejscu są jeszcze ślady. Tu jest czterdzieści na godzinę, ale ktoś popędził i nie wyhamował. Widziałem ten dzwonek wczoraj wieczorem. I to była już późna pora. Czyli w czas, kiedy już tutaj ruchu dużego samochodowego nie ma.
Po lewej stronie stacja kolejowa P K P Płudy, czy Warszawa Płudy. A my sobie tu zrobimy skrócik i pojedziemy tędy. Dlatego, że po trasie linii sto siedemdziesiąt sześć na Łówkowej są paskudne dziury, a tędy jest sprawniej, szybciej i też przyjemnie. O, domek ładny z drewna, bloczki niewysokie, kameralne. Jest i żabka, czyli za podstawowymi artykułami, tymi artykułami pierwszej potrzeby nie trzeba daleko ganiać. No chyba że komuś się przypomni po dwudziestej trzeciej, kiedy żabkę zamykają. To już jest wtedy inna sprawa. I tutaj sobie skręcamy w lewo. Polnych kwiatów. No, przyrysuję. E, poszło na zapałeczkę. Prawidłowo, panowie. Dzięki. Po co się pchać, skoro większy jest na trasie. Tą ulicą żadna komunikacja miejska nie kursuje. W związku z tym, jeżeli ktoś z was nie mieszka w tej części Warszawy, w dzielnicy Białołęka, to pewnie ma jedyny raz okazję tędy przejechać się ze mną. O, jedzie ładny pociąg. Jest bonusem do tego filmiku. Koleje mazowieckie.
No i teraz ten fragment gorszy. No i teraz tutaj są jeszcze esy floresy jakieś dziwne. Trzeba zrobić tak i tak. Mimo że linia sto siedemdziesiąt sześć jest linią prostą, to jednak trzeba się trochę nakręcić po tych wąskich uliczkach w Choszczówce, ale także i w rejonie placu Hallera. No i jesteśmy już na miejscu, na krańcu Choszczówka. I to wszystko. Pozdrawiam.